Zabieraj to i kurde, papieru do dupy nie mamy, a ty...
Wróciłem, jakiś frajer z ziemniakami przyszedł.
Pierdoli.
Aha, dobra.
Ziemniaki. Tak ci krzyczał w domofon?
Nie, ale trąbi, że wiesz, że przyjechał.
Nie, to u nas to krzyczeli na osiedlu. Ziemniaki.
Dobra.
Ziom, on je kurwa tworzy!
Kurwa, co wyście zrobili z tym oświetleniem? Jaki kąt kamery? Ja pierdzielę! Mocniej, przekonująco! Jedziesz, jedziesz! Kyrie! Więcej zaangażowania, panowie, my tu tworzymy historię polskiego
Otwórz się. Szybciej, kurwa. Już niedaleko. Już ją czuję. Na szczęście, kurwa. Już.
Słuchaj, stary, wiesz, przespałem się z Gośką. Na to ten drugi mówi, zaraz, zaraz, z tą Gośką? A to ten pierwszy odpowiada, no z tą. I ten drugi myśli sobie, no nie, mój kumpel wygląda jak Gollum, a Gośka to największa laska na uczelni. I cóż mówi na głos? Kurwa, pierdolisz.
Jebłem się, kurwa, o coś.